Witajcie po dłuższej przerwie z dłuższym filmem. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją filtrację, która jest obecnie w akwarium. Zostały poczynione trochę zmian. Generalnie doszły Ultramaxy 2000, które zastąpiły tetry, dwie tetry 1200. Z racji tego, że troszeczkę są mocniejsze i mają większą pojemność filtracji, postanowiłem kupić dwa nowiutkie Ultramaxy. <clears throat> Mam dwa zestawy. Dwa zestawy takich filtrów połączonych szeregowo z prefiltrem. O tak to mam już od wielu lat, od 15 lat gdzieś tak może to używam i się sprawdza fajnie. Może opiszę, jak to wygląda. Woda brudna wpada przez prefiltr Eheima oryginalny. Dwa zestawy takich Eheimów tu są. Wpada sobie do tego JBL-a wpierw. Tu są same gąbeczki i biobale. Czyli można powiedzieć, tu jest taki wstępny prefiltr, tu jest taki prefiltr w cały filtr w gąbek, czyli z gąbek, czyli też taki prefiltr. I potem wlatuje do tego Ultramaxa 2000. Tutaj są pumeksy i ceramika aquaelowa oryginalna, 4 woreczki. I ten filtr jest jakby podciśnieniowo, tak? Czyli zasysana jest woda i on pierw wlatuje przez tego JBL-a, a potem do Ultramaxa. Ten zestaw tylko napędza ten filtr. Tutaj nawet nie ma wirnika. Ten jest napędzany. Tu jest podobnie, tylko tutaj wpierw woda przelatuje przez prefiltr Eheima i wlatuje od razu do Ultramaxa, a potem do JBL-a. Dlaczego zrobiłem, że tutaj pierw wlatuje przez JBL, a tutaj przez Ultramaxa? Z racji tego gąbek. Z racji gąbek, że ten filtr jest załadowany całymi gąbkami, więc od razu posłużył mi jako taki prefiltr. Tutaj wykorzystałem gąbki z Ultramaxa oryginalne, dwie czarne, dwie niebieskie, więc ten filtr też jest jakby taki prefiltr, bo ma same gąbki, no nie licząc tego zeolitu, więc dlatego tak zrobiłem. A ten filtr jest nadciśnieniowo, tak? Ten jest pod ciśnieniem, a ten z nadciśnieniem. Pierw przylatuje tu, potem wlatuje sobie tutaj do tego. I tak u mnie tu jest woda filtrowana w akwarium 600 litrów. No teraz może pokażę fizycznie, jak to wygląda. Pokażę ten zestaw po lewej stronie wpierw. O.
Tu jest ten nowy Aquael. Zawsze sobie stawiam je w miski, w razie czego, czy w razie przecieku jakiegoś ewentualnego, czy w razie ściągania węży, to tam zawsze coś tam kapnie, zawsze sobie do miski wleci. No, czyli mówię, jak woda wlatuje, tutaj wlatuje sobie tym wężem, wlatuje sobie do środka, przelatuje przez ten całe gąbki i tu wlatuje, o tak to połączyłem. Chciałem kupić tutaj taką przejściówkę, redukcję, ale wsadziłem wąż w wąż, olejem trochę polałem, żeby ładnie weszło. Nic się nie dzieje, elegancko wszystko działa. Tu wlatuje, a tutaj wlatuje z powrotem, czy wlatuje do tego, o, do tego Ultramaxa i tu się filtruje przez prefiltr oczywiście i leci sobie do akwarium. No tu jest podobnie, tylko mówię, woda wlatuje wpierw do tego filtra, o, troszeczkę te węże już są lekko zabrudzone, bo dziś około półtora tygodnia tego kupiłem wpierw, ten filtr kupiłem wpierw, a tamten przyszedł mi wczoraj. To już te węże są troszeczkę takie już lekko zabrudzone. Woda sobie leci, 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 leci. O, i tutaj przelatuje przez cały ten filtr, a następnie leci do tego. Woda tu jest przefiltrowywana przez już ceramikę i leci sobie do akwarium. I tu też węże są tak połączone. Jeden w drugi, elegancko wszystko jest. I tak to się u mnie tu sprawdza. Zmieściły się. Aquaele się zmieściły. Tutaj troszeczkę wyciąłem gąbki, żeby móc mieć manewr otwarcia. Wszystko działa. Otwieram klapkę. Troszeczkę lekko, minimalnie przesuwam filtr i mogę dojść do prefiltru. Założyłem jedną taką uwagę. Może to jakiś taki minus tego filtra, że już mówię, no to mogę otworzyć, bo nic się nie powinno stać.
Trzeba uważać przy zamykaniu, że o, czasem można zrobić, że tylko się zamknie na jeden klips, na jeden ten. No właśnie, także trzeba uważać tutaj przy zamykaniu, bo już mi się tak zdarzyło. O, widzicie? Że jeden czasem nie złapie, tak? To jest takie luźnawe troszeczkę. Także trzeba do końca i tak docisnąć. Taki, no, mały minusik, ale po prostu trzeba uważać. Drugim takim lekkim minusem to jest te plastyczki takie, kolanko, które jest, wychodzi z tej rurki, z tej fajki. W ogóle to taki cienki plastik, że to tam chyba z pół milimetra to ma. I pękł mi jeden taki, nie? Że mi wypadł w ogóle ten wylot mi wypadł. I zamieniłem sobie z innym kolankiem, bo tak tych kolanek trochę jest. Mam tych kolanek, więc zaoszczędzili na plastikach. I takie cieniutkie te plastiki ma. Przy innych filtrach to kurczę 3 razy grubsze to wszystko jest. No ale zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Nie pokazuję na razie całego akwarium, ponieważ mam całkowitą zmianę. W kolejnym filtrze opiszę, co zmieniłem, co dodałem, pokażę, jak to wygląda. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ten filtr poprzedni JBL ciągnął mi 19 W, ten bierze 14. Czyli generalnie 10 W mam, teraz zyskałem na poborze. Tutaj 5, ten drugi też 5, 10 W mam oszczędności na prądzie. Co jeszcze też mogę powiedzieć? Naprawdę one są cichutkie. Jak tak się jak się tak dojdzie do tego filtra, to nic nie słychać, kompletnie nic. Tamte te tetry też były ciche. Nie powiem, że były głośne, ale tutaj nic. Nic, kompletnie. Cichuteńko. Także jeszcze raz powiem, ten napędza, ten jest tylko przelotowy, nawet tu wirnika nie ma i nie podłączony, jest wszystko schowane, kable są zawinięte. A tu jest tylko kabelek od tego, Od tego filtra. Ten zestaw jest podłączony, ten filtr jest podłączony pod UPS-a. Tamten nie. Jak tam prąd się, coś tam z prądem się stanie, no to jeden zestaw sobie chodzi. Ja zauważyłem, że jak to będzie kilka godzin się filtr wyłączy, to te bakterie czy zdechną, czy nie zdechną, nic się w akwarium nie dzieje, bo już miałem takie przypadki, że kilka godzin filtr mi nie chodził. Potem się włączyło, czy ja tam zapomniałem włączyć. I nic, ryby żyją, wszystko działa. No, tutaj zawsze sobie też piszę właśnie datę, kiedy otwierałem, kiedy czyściłem, co robiłem. Także to mam popisane wszystko. I tu też. Tutaj dzisiaj co mamy? Tak, dzisiaj tego otwierałem, bo przekładałem troszeczkę gąbek, tam przekładałem troszeczkę, robiłem taki roszadę. Więc dzisiejszą datę wpisałem, oczywiście od razu sobie wyczyściłem, wypłukałem to wszystko. I jeszcze raz rzut na mój zestaw. Następnym razem nagram filtr o już wystroju w akwarium. No to dzięki. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się.